No, siema, siema. Dzisiaj znowu sobie zagramy w Minecrafta na moim serwie dwudniowym, gdzie chciałem zdobyć diamenty. I postaram się dzisiaj tego dokonać. Teraz 100%. Dobra, ostatnio byłem tutaj. I tutaj chyba skończę. <laughs> Widzę. Matko, jak mi laguje. Da, to wywalmy. Kurde, jak mi laguje. Dobra, teraz sobie pośpię. Rozwalamy. Czemu w ogóle jakiś kwiatek te? To mi niepotrzebne. To mi niepotrzebne. To. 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 Dobra, mamy to. No i cóż, jeszcze muszę sobie skraftować. Czekaj, noż tak, bo łóżko. Ja pierdzielę. Czemu ja kopię ręką? <clears throat> To nie, to nie, to nie. Opróżnione wszystko? To nie. A mamy. No walić, to ja pierdzielę. A ja chcę szybko. Ja chciałem tylko jedną rzecz. Skraftować sobie nowy kilof. Dobra. Tu mamy kobel. No. Dobra, mamy to. Jak ten się rozwali, to będzie zapas. Tak, i lecimy. Mamy żelazo. Całe źródło żelaza. Więc powiedzmy, że no, nam się przyda. Chociaż mi się cały czas golemy spawnują w wiosce. O panie, ile tego żelaza było tam. Czekaj. No tak, ja i tak musiałem kopać się w dół. Niepotrzebna mi ta walona rdza.
Lawą nie chcę przepalać. Węglem sobie przepalę. Jak normalny, cywilizowany człowiek. Teraz czekamy. Dobra, ja po prostu pominę ten moment. Dobra, zrobiłem sobie buty żelazne i drugie buty, bo niechcący. No i lecimy dalej. Ja już skopałem sobie ity. Na co mi to? Cześć, za chwilę to wywalę. Widzimy się nigdy. Ta nie mam. Dobra. A teraz kopiemy. Co robi Did tutaj? Nie wiem, nieważne. Może żeby po ten diaks pójść. Ale to jest nieco podejrzane. O, teraz to ja tutaj mam jasno. Dobra, ja na razie nic nie mówię. Za chwilę coś powiem, tylko ten Dirt już mnie wkurza. Nie no, serio? A, nie ma już. O, już się wkopujemy trochę głębiej. Nareszcie. Aha, znowu kobel. Za chwilę będę mógł się zatrzymać. Jak będzie bedrock, to ja się zatrzymuję.
Proszę pani, chciałem się zapytać o możliwość wynajmu łóżka rehabilitacyjnego i materaca przeciwodleżynowego.
Ja mam tyle drewna, że ja mam pomysł, żeby sobie drabinkę skraftować. To może być dobry pomysł.
Platformie, tak? W jaki sposób to się odbywa? Bo mama wczoraj złamała miednicę, w związku z tym, a dzisiaj wieczorem będzie wypisana ze szpitala. Bo pierwszy raz to będę
Kilof mi się za chwilę rozwali, ale wywalone, bo ja mam sporo rzeczy. Chyba. Czyli tak, mam crafting, mam kobel i patyki mogę sobie skraftować.
Rozumiem, rozumiem.
310 zł, rozumiem. No to fajnie, to znaczy fajnie, dobrze mamy, ale dobrze mam to łóżko, bo to jest komplet, rozumiem, tak? To jest mi potrzebne dla mamy, tak? Czy dla mamy leżącej?
Matko, mi się ten kilo... O kurde.
To łóżko i materac. Tak?
O kurde. Ej, przekichane.
Aha.
To jest cave.
Egzamin. A, czyli może wystarczy tylko to łóżko.
Się trochę boję, bo
Aha.
nie wiem, jak tam zejść.
Rozumiem, rozumiem, no bo nie jestem tu specjalistą, więc tutaj posłucham pani.
Czy mam pomysł?
A czy transport do tego łóżka to ja sobie sam muszę załatwić, bo to jest wielkość przecież, czy ewentualnie, nie wiem, czy państwo macie transport, za który się płaci?
Czy... Tak.
Mhm.
Tak.
Aha, do bagażnika kombi to wejdzie, tak?
To mogę wywalić.
Ja to mam duże kombi, w związku z tym nie ma problemu. Tak. Mam, bo tyle mamy specjalnie, żeby wózek było przewozić. No to i proszę pani, do jakiej godziny mogę to zrobić? Dzisiaj do 14.
Co ja tu mogę O, to wywalę.
Dobrze, to ja już dzwonię do żony, bo u nas daleko mieszka.
I teraz tak, zrobię sobie drabinę.
A czy ja mogę wstępnie zarezerwować? Mariusz Raszloch.
O no.
A ulica to jest, przepraszam, bo ja ze Trzcińska, tak?
Bo ja chcę dużo tych drabin narobić.
Dobrze, bo to dla mamy i tak we wtorek, czyli to będzie tylko na tydzień, no ale opłata jest miesięczna, więc to nie ma problemu, tak?
Dlaczego mi nie...
Dobrze. Bo mamy, ponieważ mama już będzie nieleżąca, a bardzo, że tak powiem, krzywdzą nas w tym szpitalu, zdecydowaliśmy się przewieźć mamę później do TPS-u po prostu.
Ja więcej nie mam.
No.
Matko, no...
Tak?
A, no tak.
Dobrze. Dobrze, no to ja w takim razie to już dzwonię do żony i robimy to w takim razie.
Mamy to.
Tak? I szukam tego kombi żony.
Ile ja mam...
Dziękuję pani uprzejmie.
Co ja tam... A, patyki.
Trzcińska, ile Trzcińska, przepraszam?
To ile ja mam tego?
Pokój 4. Dobrze, dziękuję bardzo.
27 drabin.
Kłaniam się, dziękuję.
A wy na pewno 27? Czy ja czegoś nie wywaliłem?
Lecimy.
Dobra, nieważne.
Trzcińska 18, pokój 4. Trzcińska 18, pokój 4. Trzcińska 18, pokój 4. Nie. Tak, mój skarbie kochany, mówię. Żonko moja słodziutka, tam jest tego drugiego, pierwszego numeru wyrzuca, ale zadzwoniłem z internetu na Trzcińską 18.
No tak. Jakby tu zejść.
Słuchaj, i zarezerwowałem łóżko I pani mi mówi, że przy tym łóżku rehabilitacyjnym niepotrzebny jest ten materac przeciwodleżynowy, mówi, zły, że tam jest twardy i kochanie, tam jest na dwa, można na miesiąc i można na 2 tygodnie. No to ja wziąłem na 2 tygodnie, bo krócej nie można. I dzisiaj do 14 mogę to odebrać, tylko potrzebuję samochód kombi, czyli twój. Bo mój jest kombi, ale nie otwiera się bagażnik. No to załatwiłem, skarbie. To tam będzie 120 zł plus kaucja.
Boję się.
No to już mamy to ogarnięte. No widzisz, skarbie.
O nie, Enderman. To chyba mój...
Nie, no to mają rozłożone, skrzynka, narzędziówka w rękę i jadę z koksem, nie?
Ty, diaksy, diaksy!
Kończy się, przyjeżdżasz tylko żebyśmy przerzucili klamoty, podjedziesz autem, przerzucimy do Hondy, do środka, z bagażnika, żebyśmy mieli pustą na środek, żebyśmy mieli.
O nie! O nie! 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 Nie!
I to jest na początku okresie, dopiero jak już
Dlaczego ja to zrobiłem?